Rozpocznij od menu głównego. Naciśnij Enter, aby uzyskać dostęp do podmenu. Naciskaj przycisk w dół, aż znajdziesz Technical Set. Wprowadź hasło. Domyślne hasło to tysiąc. Naciśnij w dół, aby znaleźć opcję Funkcja specjalna. Wprowadź funkcja specjalna. Naciśnij w dół, aby znaleźć opcję Min Faza. Wejdź w Min Faza i ustaw Min Faza na włączoną. Powrót do poprzedniego menu. Naciśnij przycisk w dół, aby znaleźć opcję Limit eksportu. Wejdź w Soft Limit. Włącz tryb i ustaw wartość na zero. Zestaw jest gotowy.